Siemanko, dziś pokażę, jak no, jak można zrobić rainbow wilkołaka. <clears throat> Bo ja wiem, a zaraz pokażę. <clears throat> Jak coś słyszycie, to telewizja i tyle. No, dobra. Akurat. <clears throat> Pokażę wam coś fajnego, jak stworzyć wilkołaka rainbow. Moja aktualnie taki to. Trzy legendy, wilkołak, taki i taki. To nie patrzy się tu. Tu. No jak masz tego 12, robicie tak, no i macie takie rainbow, takie ale rainbow. No to tyle. Jak chcecie taką legendę, taką, to czekaj. To 10 tak, to 10. Ja, taką to 10. Nie, chciałem to taki krótki odcinek. Siema i puu!